Witam. Ostatnio rozpocząłem serię filmów zatytułowaną Kiryski z miski. Odchowałem jedne kiryski Aspidoras poecilus w 240 oraz drugie Orange. Jak wiecie, kiryski rosną. Jak na razie mają się dobrze. Kiryski takie w takiej małej miseczce można trzymać podobno do około 2 tygodni. Potem należałoby je przełożyć już do większego pojemnika. Najłatwiej do jakiegoś akwarium większego, na przykład takiego jak tutaj. Jak wiecie, ja tych kirysków mam dosyć mało, tak, bo na przykład Aspidoras jest tylko 5 sztuk, co wiązałoby się z problemami takimi, że wypuszczone w taki duży zbiornik, no po prostu zginęłyby i nie miałbym w ogóle wiadomości, czy one żyją, czy nie żyją. Doszedłby pewnie jakiś tam problem z karmieniem. Oglądałem więc sporo filmów, w jaki sposób to się robi. Zazwyczaj kiryski odchowywane są w kotnikach. Standardowe kotniki, słuchajcie, są takie, że po prostu jest to jakaś tam kratka, przez którą woda sobie wpada, wypada, wypadają sobie odchody. Ja kiedyś odchowywałem w takiej kratce już małe rybki, bodajże skalarki. I pamiętam, że podstawowym problemem, jaki wówczas miałem, to było to, że pożywienie, jakie wrzucałem, zazwyczaj była to żywia artemia, po prostu wypływały przez te kratki i w zasadzie jeżeli ryby nie zdążyły czegoś zjeść w przeciągu kilku pierwszych minut, no to już nie miały co jeść, bo pożywienie całe wypłynęło i pływało po całym akwarium, a rybki zostawały albo głodne, albo niedobrze, po prostu nie do końca najedzone, o tak to nazwijmy. Przeglądając internet, znalazłem taki patent, który łączył zaletę tego, że właśnie kiryski są w misce, więc te pożywienie nie ma gdzie im, że tak powiem, uciec i one zawsze będą w nim pływać, do takiego kotnika, w którym woda jest stale wymieniana. Od razu mówię, nie jest to mój patent, to tutaj robię teraz. Jest to coś, co znalazłem w internecie, tylko go po prostu dostosowałem do swoich realiów, do swoich warunków. Postanowiłem zrobić kotniki z takich większych opakowań. To są standardowe takie opakowania jak do żywności, zwykłe, plastikowe. Ja znalazłem coś takiego w internecie, tylko w zupełnie inną skalę i tak dalej. Postanowiłem to dopasować do swoich warunków. Nadal będzie to miska, czyli szczelne opakowanie, w którym jeżeli wrzucę tam artemię, ona tam zostanie, ale będzie też system automatycznego, nazwijmy to automatycznego, podmiany wody. Generalnie chodzi o to, że przez wężyki długi czas zastanawiałem się, jak to zrobić. Większość takich instalacji jest tworzona przez napowietrzacz, który po prostu, że tak powiem, wylatujące bąbelki popychają ze sobą wodę i ta woda wlewa się do tych kotników. Ja postanowiłem użyć małego filterka, którego mam w tym akwarium. Kiedyś pamiętam, że do niego po prostu była dołączona taka, jak to się nazywa, deszczownica. I na końcówki na tę deszczownicę idealnie pasują wężyki od napowietrzania. Cała konstrukcja, tak jak widzieliście, z jednej strony jest otwór wywiercony, w który wprowadzę wężyk, którym woda będzie wpływać do pojemnika. Z drugiej strony jest taka dużo większa dziura zatkana gąbką, przez którą woda będzie wypływać. Jak będzie karmienie? Ja po prostu wyłączę na ten czas filtr. Obecnie już tak robię. Wyłączam filtr na dosłownie tam, nie wiem, 10 minut. Wszystkie rybki mają czas, żeby się dobrze najeść. Potem włączam filtr na nowo. Woda wpada sobie spokojnie do miski i wypada przez gąbkę. Bardzo fajne połączenie, powiem szczerze, że mi się to spodobało. Postanowiłem sobie coś takiego zrobić i przetestować. Także za jakiś czas zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczcie. Wężyki podłączone do deszczownicy, woda wpada z jednej strony, wypada z drugiej strony, rybki sobie spokojnie siedzą w środku, woda będzie stale wymieniana. Jako że mam dwa rodzaje tych kirysków, postanowiłem zrobić sobie dwie takie miski, jedne na orange, drugie na aspidorasy. Nie chcę na razie mieszać tych, bo mógłbym pomieszać jedne z drugimi. Nic by się nie stało, jakby już się odchowały, to mógłbym je, że tak powiem, rozdzielić, rozróżniłbym jedne od drugich, ale słyszałem, że jak jest duża różnica wielkości, no a jednak te Aspidoras są 2 tygodnie starsze, no to mogą z czasem coś tam między nimi, jakieś tam kontrowersje wystąpić. Aczkolwiek no ja trochę jestem zdziwiony, że tak może być, ale dowiadywałem się i słyszałem właśnie, żeby nie mieszać, tak samo nie dokładać już ikry do tych kirysków, które są, bo one same mogą już albo zjeść tą ikrę, albo po prostu nawet jeżeli one wpadną w jakąś tam panikę, szał, jak czasami jest, jak na przykład otwieram pokrywę, to zasuwają jak głupie dookoła. Wiadomo, spłoszone, mogą uszkodzić te młode i one mogą mieć albo je po prostu zabić, albo mogą mieć tam jakieś wady rozwojowe potem, bo coś tam może im się uszkodzić, dlatego nie powinno być różnej wielkości kirysków. Dlatego postanowiłem zrobić jeszcze jedną miskę. Konstrukcja miski bardzo prosta. Teraz w tym momencie widzicie, wykonuję otwór na gąbkę. Tutaj ten plastik jest dosyć twardy, trochę twardszy niż ten drugi, więc musiałem użyć trochę więcej siły i nawiercić trochę więcej otworów. W otwór wkładam gąbkę. Ja mam trochę gąbkę, bo kupiłem taki duży płat gąbki, jak budowałem sobie tego swojego mini sampa. Okazało się, że użyłem naprawdę mało w porównaniu do tego, co kupiłem. Więc z jednej strony gąbka, z drugiej strony mam 4 otwory.
na wężyki z wodą. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze posłuży mi to do odchowania innej ikry. Aha, bo były też pytania takie, czy można w ten sposób odchować tam ikrę, nie wiem, skalarów, czy właśnie, nie wiem, zbrojników. Otóż nie, podobno tylko i wyłącznie kiryski nadają się do miski, bo ta ikra nie wymaga dużego natlenienia, a w przypadku skalarów czy też zbrojników, no wymaga jednak bardzo dużego natlenienia. Ostatnia jeszcze rzecz mocowania, no ja użyłem jakichś tam zwykłych drutów miedzianych, no jeszcze w izolacji, żeby po prostu je zamocować. Jest sporo gotowych takich rozwiązań, ale jak wiecie, ja nie lubię za bardzo gotowych rozwiązań, wolę sobie samemu coś zrobić, przynajmniej potem mam pretensje tylko i wyłącznie do siebie, że coś nie działa tak jak ja chciałem. Wieszam to w ten sposób, dlatego że tam jeszcze na dole mam zamiar trzymać zbrojniki, więc jeżeli zbrojniki na przykład doczepiłyby się do czegoś, co by pływało, to pod własnym ciężarem mogłyby to zatopić, a w ten sposób ja to będę miał stale zawsze zawieszone na sztywno, że tak powiem, na tych drutach i niezależnie od tej konstrukcji to mi nie zatonie. Jest jeszcze jedna fajna rzecz, że nawet jeżeli ja wyleję wodę w trakcie podmianki, to całkowicie nie wylewam z tych opakowań, ponieważ tam jest jeszcze centymetr na dnie wody, która zawsze mi zostanie. Także jak widzicie, tutaj w razie czego mógłbym też odchowywać ikrę, bo prąd wody dosyć jest duży z tych wężyków. Finalnie jedno do jednego dałem 3 wężyki, do drugiego 4. Zobaczymy za jakiś czas, przełożę sobie te kiryski i zrobię Wam aktualizację, zobaczymy, jak to działa. Tu widzicie o deszczownicę, do której podłączone są wszystkie te rurki. To są zwykłe rurki od napowietrzania, nie wiem, 4-6 mm, one się chyba bodajże nazywają. No zobaczę, za jakiś czas zrobimy aktualizację, zobaczymy, jak te kiryski wrzucę tutaj już do środka, jak to działa i na ten Wam dam recenzję już po kilku dniach, jak już będę wiedział mniej więcej, jak to się spisuje, czy ten patent jest dobry. Tak jak mówiłem, to nie jest mój patent, ja gdzieś popatrzyłem to na jakichś filmach i po prostu dostosowałem do warunków, jakie są u mnie w akwarium. Na dzisiaj to tyle, do zobaczenia, cześć.